When a baby lies in a sling, the fabric can push the baby's head forward to its chest.
Amerykańska Komisja do Spraw Bezpieczeństwa Produktów, która zajmuje się bezpieczeństwem e, między innymi produktów dla dzieci na rynku amerykańskim, wydała ostrzeżenie dwa tygodnie temu przed tym, że chusty do noszenia niemowląt mogą być niebezpieczne. W ciągu ostatnich dwudziestu lat odnotowano czternaście przypadków śmiertelnych, czternaście przypadków, kiedy dzieci noszone w chustach zmarły. Dotyczyło to dzieci w wieku poniżej czwartego miesiąca i były to głównie dzieci, które miały albo niską wagę urodzeniową, albo na przykład problemy z oddychaniem spowodowane przeziębieniem, albo były to wcześniaki, albo bliźnięta. Dzieci, które, u których mogły występować różnego rodzaju zaburzenia oddechu. I amerykańska Komisja do Spraw Bezpieczeństwa Produktów stwierdziła, że problem polega na tym, że rodzice źle, w nieprawidłowy sposób przenoszą dzieci w chustach. Polega to na tym, że dzieci są na przykład przyciśnięte bardzo mocno do tułowia rodzica. To powoduje, że mają zablokowane usta i nos i to powoduje, że przestają oddychać. W ciągu jednej, dwóch minut mogą się udusić i, i umrzeć. E, tylko w ciągu ostatniego roku były trzy takie przypadki. Trzy przypadki śmiertelne zgłoszone w Stanach Zjednoczonych, e, jeżeli chodzi o dzieci noszone w chustach. Jedno to było dziecko kilkudniowe, drugie miało siedem tygodni, e, a trzecie było też w podobnym wieku. Za każdym razem były to dzieci poniżej czwartego miesiąca życia.
W, w Polsce takie chusty występują, są w sprzedaży?
W Polsce występują takie chusty. Tutaj chodzi, przynajmniej w tym komunikacie amerykańskiej komisji, o tak zwane nosidła typu chusta. Czyli nie są to takie typowe chusty wiązane, którymi rodzic obwiązuje swoje ciało dookoła, jest to taki wielki kawał materiału, tylko chodzi o chusty z takim pasem przewieszanym przez ramię. One trochę wyglądają jak torebka damska, z tym, że do tej torebki wkłada się dziecko. I takie chusty są też dostępne w Polsce. Wczoraj czy przedwczoraj, bo to, to czas amerykański wiadomo jest troszkę przesunięty wobec naszego, ale firma Infantino, która jest również obecna w Polsce, wydała komunikat, że wycofuje z amerykańskiego rynku milion swoich chust, bardzo popularnych, sprzedawanych tam w cenach dwadzieścia pięć trzydzieści dolarów. Takie chusty również były dostępne w Polsce. W naszym kraju tylko w tym roku sprzedano ich około sześćdziesięciu, w zeszłym roku około czterystu.